Dzień dobry, jesteśmy na polu jednego z naszych klientów, który na jesieni zdecydował się na zasiew mieszanki gorzowskiej z linii Mleczna Kraina. W związku z małym zapasem pasz objętościowych mieszanka gorzowska jest idealnym sposobem na jej uzupełnienie. W jej skład wchodzą
Życica wielokwiatowa 50%, wyka kosmata 20% i koniczyna inkarnatka 30%. Mieszanka gorzowska charakteryzuje się wysokim poziomem białka, dlatego jest świetną alternatywą w żywieniu krów.
Nasza mieszanka gorzowska, proszę zobaczyć, wysokość prawie 80 cm. Mieszanka gorzowska siana była 30 sierpnia, nawożenie obornikiem około 40 ton oraz nawozem fosforowo-potasowym w dawce 250 kg, azot 150 kg na hektar. Dziś wracamy ponownie na pole naszego klienta, na którym będzie odbywał się zbiór mieszanki gorzowskiej. Zbiór wykonany będzie przyczepą samozbierającą w pryzmę.
W naszej ofercie znajdziecie Państwo także inne mieszanki traw z linii Mleczna Kraina. Także zapraszamy do zakupów.